Muzyka u Matki Bożej Dzikowskiej po ponad 6 miesiącach znów zabrzmiała w kościele Ojców Dominikanów. Ostatni koncert z tego cyklu odbył się w grudniu minionego roku. Wreszcie przyszedł czas na kolejny.
Tym razem przygotowaliśmy francuską muzykę barokową wielkiego nadwornego Ludwika XIV kompozytora François Couperina i będzie to opracowanie lamentacji Jeremiasza z Księgi Starego Testamentu, która opowiada o zburzeniu Jerozolimy, o zburzeniu świątyni, o wygnaniu w niewolę Żydów, którą analogicznie przenosi się to zburzenie i tą ruinę do umęczonego Jezusa Chrystusa. I François Couperin opracował to jako nadworny kompozytor królewski, opracował ten tekst w formie ciemnych jutrzni, właśnie Leçon des Ténèbres po francusku.
Był to już 8. koncert z cyklu Muzyka u Matki Bożej Dzikowskiej. Po tylu edycjach można już stwierdzić, że parafianie lubią te muzyczno-religijne spotkania.
Zainteresowanie wzrastało, także mamy możliwość transmitowania właśnie przez czy to telewizję lokalną, czy przez internet, także zainteresowanie było coraz większe. Mam nadzieję, że po tych perturbacjach, jakie obecnie przechodzimy, także to zainteresowanie będzie duże.
Jak mówi ojciec Grzegorz Doniec, ma on nadzieję, że koncerty będą odbywały się zgodnie z założeniem, cyklicznie raz na 2 miesiące.